Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc grudzień dla urodzonych w znaku Byka. Energia grudnia dla Ciebie. Szóstka mieczy. Związki, sprawy uczuciowe, miłość. Piątka monet i sprawy zawodowo-finansowe, cesarz. Dobrze, że ta piątka monet wyszła na, znaczy z dwojga złego lepiej, żeby wyszła na uczucia niż na finanse. Szóstka mieczy mówi o nowej drodze, nowym e, wyruszeniu gdzieś, nowej podróży, nowe miejsce, nowe lądy. Może to będzie przeprowadzka dla niektórych z Was, może to będzie nowa praca dla niektórych z Was lub, jakby to powiedzieć, rozpoczęcie szukania tej nowej pracy, tak już na poważnie. E, I proszę się nie martwić, bo jeżeli ta droga się ruszy i wy, wy wyruszycie, nie zawsze z, z własnymi chęciami. Czasem jesteście pchnięci, kopnięci do tego, żeby iść, robić, ruszyć się i może to być na początku dla Was dosyć trudne i będziecie to robić niechętnie i będziecie mieć poczucie strasznej niesprawiedliwości i złości, że musicie wyruszyć, że przez coś musicie wyruszyć dalej w drogę. To, że tak powiem, tu jest czas, żebyście po prostu mm, przeszli, poszli i dalej, dalej działali, ale w dobrej wierze. To, to znaczy, jeżeli ruszycie w tą drogę, to osiągniecie sukces. Może nie od razu, ale z czasem zobaczycie, że było warto. No, chociażby poszukać tej pracy, chociażby zmienić y, otoczenie. Także nie bójcie się, jeżeli Wam, że tak powiem, wyskoczy ta droga, pójdzie ta droga, to nie bójcie się, że y, coś Wam nie wyjdzie. Kiedyś z czasem to docenicie. Związki uczucia. Karta takiego ochłodzenia. Tu jest też żebractwo uczuciowe. Tu jest, jakby to powiedzieć, taki smutek, chłód i, że tak powiem, no taki, no nieciekawe, nieciekawe, nieciekawe odsunięcie, nieciekawa, jeżeli jesteście w związku, no to jest tak dosyć, może się mocno ochłodzić. Jeżeli jesteście samotnymi, no to raczej w grudniu nie będziecie mieli szans na to, żeby rozwinąć jakiś, jakąś znajomość. Karta ta mówi o tym, że no co, cieszyć się z małych rzeczy? Okej, ale, ale czemu? Czemu nie można cieszyć się z większych? Niestety w grudniu przyjdzie Wam korzystać i cieszyć się z tego, co, co niestety Wam będzie dane, a będzie Wam dane bardzo niewiele. Ale ta karta mówi o szczęściu do ludzi. Czyli jeżeli na przykład będziecie ruszycie w drogę, żeby, żeby yy, znaleźć pracę, to ktoś Wam pomoże. Ktoś zupełnie, yy, osoba, który, po której byście w życiu się tego nie spodziewali, że wyciągnie rękę, bezinteresownie Wam pomoże, pchnie, zrobi, podpowie, może Was poleci. Także, także tutaj, tutaj yy, To szczęście do ludzi innych, obcych, tak? Nie, nie, nie tych, co jesteście w związku, bardzo Wam się przyda w tym miesiącu, grudniu. Natomiast w, w sprawach pracy cesarz. A karta mówi o stabilności, stabilizacji. Jak, jak to się ma do szóstki mieczy, czyli nowej drogi? Być może, że w grudniu rozpoczniecie, na przykład będziecie, zaczniecie intensywnie wysyłać C V albo intensywnie przeglądać ogłoszenia. Natomiast w samej pracy, jeśli ją macie do tej pory, to będzie bardzo stabilnie. Ani góra, ani dół, nie ma awansu, nie ma, nie ma degradacji, bo czwórka jest stałość, cesarz jest stałość. Natomiast dużo do powiedzenia będzie miał jakiś szef, jakiś, jakaś wysoka persona i być może ona w jakiś sposób, o tak po kolei, szczęście do ludzi i wyśle Was w nową drogę. Ona Was pchnie do działań zawodowo. I ona będzie tym szczęściem, jakby to powiedzieć, do ludzi powiązaną z piątką, z piątką monet. Także licz na to, że po pierwsze rzeczywiście będzie stałość, pieniądze dosyć dobre, natomiast ktoś, kto jest personą, kto jest szefem, kto jest, kto może być nad tobą, drogi byku, lub znajomy, który zna, zajmuje jakieś wyższe stanowisko niż wy, może cię pomóc i wesprzeć i e, polecić do nowej pracy. Także rozglądaj się za dobrym, mądrym człowiekiem na stanowisku i nie lekceważ jego mm, rad, nie lekceważ jego chęci pomocy. Korzystaj z tego, bo to jest, szóstka mówi, szóstka mieczy mówi o okazji, która się trafi, okazji, którą musisz podjąć nawet wbrew własnej jakiejś tam chęci i woli, ale z czasem zobaczysz, jak wielkie te profity będą i jak będziesz bardzo, bardzo zadowolony. Znam osoby, które wyruszyjąc w szóstce mieczy powiedziały z czasem, że nie wyobrażają sobie powrotu do dawnego życia, nie wyobrażają sobie powrotu do dawnego miejsca, w którym był przed tym, kiedy się szóstka mieczy ukazała w ich życiu, w ich wróżbie, dla, na, wróżbie dla ich życia. Także e, nie żałuj. Idź z prądem ku nadziei, ku lepszemu przyszło-, ku, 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 ku lepszej przyszłości. Wszystkiego dobrego.